Razem ze mną jest poseł Dobromir Sośnierz. Jesteśmy we Wrocławiu na Uniwersytecie Ekonomicznym, ponieważ okazało się, że poseł, przedstawiciel narodu, przedstawiciel suwerena nie może wejść do państwowej instytucji. Dlaczego?
No dlatego, że ta instytucja nie wybrzydza wprawdzie, kiedy ktoś wpłaca podatki, to przyjmuje podatki od każdego, i od lewego, i od prawego, od nienawistnika, i od homofoba zarówno, ale jak trzeba już wpuścić do środka i podyskutować, to się okazuje, że już są równi i równiejsi. Dlatego nie zostaliśmy wpuszczeni. No, uzasadnienie było dość mgliste, powiedziano jedynie o tym, że ze względu na moje poglądy w sprawach społecznych, skądinąd wiemy, o jakie poglądy chodzi, że chodzi o tak zwany antyfeminizm i o sprzeciwianie się ideologii LGBT.
Mhm.
Zostałem nazwany homofobem w jednej z wrocławskich, tutaj takich w jednym z wrocławskich portali przez panią Martę Gołębiowską, lokalną dziennikarkę. No i potęga tego portalu wstrząsnęła tutaj podstawami uniwersytetu. Uniwersytet przerażony odwołał mój wykład w podskokach, mimo że przez 2 tygodnie ponad tak było, sala była zaklepana i nikomu to nie przeszkadzało. No skoro już się nie zapoznali przez tyle czasu, to powinni no, chociażby ze względów honorowych dotrzymać słowa, bo odwoływanie w ostatniej chwili sali tylko dlatego, że ktoś wcześniej się nie zapoznał z jakimiś faktami dotyczącymi wynajmującego, jest niepoważne. No i tak naprawdę powinno się występować na drogę sądową i żądać odszkodowania w takiej sytuacji za spowodowane szkody, bo to też, no ale pewnie nikomu nie będzie się chciało z takiego powodu iść do sądu, no więc oni wiedzą, że są bezkarni.
Jasne. Natomiast to jest Uniwersytet Ekonomiczny. Pan miał mówić dzisiaj o ekonomii, nie o LGBT.
No najprawdopodobniej tak, czy miałem ogólnie tam opowiedzieć o Sejmie, o tym jak tam pierwsze tygodnie, jakie obserwacje nowe, nic tam nie mieliśmy w planie tutaj.
Mhm. Jasne. Okej, bo teraz ktoś może teraz powiedzieć, no Uniwersytet Ekonomiczny, pan nie jest ekonomistą, no i z jakiej racji miałby pan tutaj się występować jakoś?
No ale to chyba niektórzy goście, którzy bywali tutaj wcześniej, też nie byli ekonomistami, z tego co mi wiadomo, także tam pan Palikot chyba nie jest ekonomistą, a był tutaj gościem, tak.
Mhm. Mhm. Jasne. Chyba nie. Filozofem, zdaje się. W każdym razie dobrze, ale jeszcze może paść argument, no eksterytorialność uczelni wyższych. Czy uczelnia no, nie ma prawa decydować o tym, kogo chce zaprosić?
No ma prawo decydować, natomiast no po pierwsze, jeśli chciałaby być neutralna, no to powinna umieć dyskutować z każdym poglądem, no również z takimi, z którymi tam rektorowi osobiście nie pasują.
Mhm. Mhm.
Poza tym, no tak jak powiedziałem, skoro zgodzili się na spotkanie 2 tygodnie temu, no to powinni tego słowa dotrzymać. Odwoływanie w ostatnim momencie jest po prostu strasznie słabe.
No faktycznie <laughs> jest to raczej nieeleganckie. Dobrze, ostatnie pytanie. No nie da się ukryć, że trwa jakaś walka ideologiczna, jest cenzura, no w Realu 24 stoi, pan Michalkiewicz ma teraz problemy. Natomiast chciałem spytać, czy no, w W programie partii Korwin jest argument, czy postulat, no, żeby uczelnie były prywatne. Czy prywatna instytucja typu YouTube, Facebook, prywatna uczelnia ma prawo do, powiedzmy, cenzury w swoim zakresie?
No to temat, o którym ostatnio rozmawialiśmy, jak byłem we Wrocławiu, bodajże tam w sierpniu, to właśnie o tym rozmawialiśmy.
Mhm.
Proponowałem tam pewne proste rozwiązania. Myślę, że przede wszystkim YouTube, Twitter, Facebook i tak dalej powinny przestrzegać swoich własnych regulaminów i to na dobry początek.
No tak, być może to by wystarczyło.
Bo jeśli tak, no to powinno wystarczyć, no przynajmniej jeśli jakiemuś użytkownikowi chce wypowiedzieć możliwość prowadzenia kanału, w którym on zainwestował swoje przecież środki, czas, pieniądze często znaczne, no to powinien wykazać dlaczego, w którym momencie nastąpiło złamanie umowy, czy rzeczywiście należało umożliwić odwołanie się do sądu od tej decyzji.
No tak.
No to niestety jest strasznie dziko robione. Zresztą słyszymy, że kolejne postępy tam lewactwa idą w kierunku na przykład zajmowania kont na PayPalu, że ludziom są blokowane środki w ogóle bez możliwości odwołania się od tego.
Mhm. Tak, właśnie pan Michalkiewicz na przykład.
No to jest rzeczywiście skandaliczne postępowanie. No i myślę, że nasi przeciwnicy sobie wystawiają świadectwo najlepsze tym, po jakie metody sięgają.
No tak.
Tak? No blokowanie komuś konta dlatego, że się z nim nie zgadzamy, no jest naprawdę poniżej wszelkiej krytyki i myślę, że taka ideologia, która posługuje się takimi chwytami w swojej obronie, no nie może przetrwać.
Jasne. Dobrze, to ja w takim razie życzę wszystkiego dobrego, nie przeszkadzam.
Dzięki. Zapraszam na spotkanie.
<laughs> Dzięki wielkie.
Dzień dobry.
Poproszeni zostaliśmy o zabezpieczenie, także myślę, że będzie kulturalnie. Proszę Państwa do zamanifestowania swojego poglądu. Tam jesteśmy, nie przeszkadzamy i prosimy
Także odwołuję to z wybijaniem szyb. Innym razem.
Żadnej rozróby nie, to ja idę.
Ja też.
Kurczę.
Jestem zaskoczony, że tyle osób przyszło. Witam wszystkich. Spotkaliśmy się, żeby wyrazić niezadowolenie z powodu, delikatnie mówiąc, prawda, nasze niezadowolenie z powodu decyzji uniwersytetu, który odmówił nam dzisiaj spotkania w środku, wypędził nas na mróz, w ciemności tutaj zewnętrzne. Chcieliśmy porozmawiać sobie na spokojnie o ekonomii, o polityce, o tym, co w Sejmie słychać. Nic szkodliwego nie mieliśmy na myśli. Tymczasem jesteśmy zmuszeni rozmawiać o cenzurze po raz kolejny. Musimy po raz kolejny upominać się o wolność słowa. To nie my zabieramy im prawo, to nie my, lewicy, ideologii LGBT odbieramy prawo wyrażania swoich poglądów. To oni odbierają to prawo nam. To nie my zaczęliśmy tę wojnę, ale my tę wojnę wygramy. Żadna ideologia, która posługiwała się w przeszłości cenzurą, żadna ideologia, która próbowała zamykać usta swoim przeciwnikom, nigdy nie odniosła na dłuższą metę sukcesu. Stosowanie przymusu wynika z niewiary w argumentację. Uniwersytet powinien być miejscem, w którym wszyscy mogą swobodnie dyskutować, w którym dyskutuje się po prostu na argumenty, w którym każda teza, nawet najbardziej dziwaczna i oburzająca, może zostać na spokojnie przedyskutowana, o ile zostaje właśnie dyskutowana przy użyciu słów i argumentów, a nie przy użyciu siły. Zamiast tego przedstawia się nam gotowe rozwiązania, bezdyskusyjne dogmaty, o których dyskutować nie wolno. Nie wolno w Polsce dyskutować o ideologii LGBT. Przypominam dla tych, którzy negują istnienie ideologii LGBT, co to jest ideologia LGBT, bo są ludzie, którzy wypierają, że w ogóle coś takiego istnieje. Otóż ideologia LGBT polega na przekonaniu, jest zbudowana na przekonaniu, że istnieją orientacje seksualne równie funkcjonalne, że nie jest tak, że jest jedna orientacja seksualna i dewiacje, jakieś zaburzenia seksualne, tylko że istnieje wiele równoprawnych orientacji seksualnych. I ta ideologia, która mówi coś przeciwnego, że są te ideologie równe, nie znosi dyskusji, nie znosi sprzeciwu, ponieważ nie ma żadnych argumentów. W starciu z konkretnymi argumentami ta ideologia po prostu nie istnieje. Dlatego oni chcą zamknąć usta tym, którzy mówią inaczej, dlatego nie zgadzają się na żadną dyskusję i próbują wszystko kwitować tylko mową nienawiści. Każdy, kto mówi coś innego niż oni chcą słuchać, to jest nazywany po prostu nienawistnikiem, homofobem, faszystą i czym tam jeszcze. Dlatego, że to, tak powiedziałem, stosowanie cenzury wynika z niewiary w argumentację. Oni sami nie są przekonani do tego, co mówią. Dlatego nie potrafią ścierpieć krytyki, dlatego nie potrafią spokojnie dyskutować, dlatego posługują się wyłącznie inwektywami, dlatego posługują się szantażem emocjonalnym, oskarżając nas o nienawiść, o mowę nienawiści, o jakieś fobie i tak dalej. Więc jedyne, co mamy im do powiedzenia, to, że zapraszamy ich do dyskusji, jeśli będą mieli ochotę. Jeśli nie będą chcieli z nami dyskutować, to tą wojnę na dłuższą metę przegrają, bo każdy, kto wysłucha na spokojnie argumentacji na ten temat, będzie zmuszony przyznać, że po prostu ta ideologia zbudowana jest na kompletnym fałszu. Także nie wiem, czy tam ktoś jeszcze w środku jest, żeby nas usłyszeć. No ale jeśli tak, to pozdrawiamy, zapraszamy mimo wszystko do dyskusji. Jeśli ktoś tam z cenzorów ma ochotę wyjść i podyskutować, to jest to właściwy moment, bo tutaj długo z powodu zimna Siedzieć nie będziemy. Także dzięki za przybycie i wyrażenie sprzeciwu. Zapraszam na 19 na rynek. Tam będziemy mieli dalszy ciąg tego spotkania, które miało odbyć się tam w środku. Porozmawiamy już na spokojnie o innych tematach, niekoniecznie tylko o tej faszystowskiej cenzurze. Będzie okazja zadawania pytań, będzie okazja dyskutowania, więc jeśli ktoś się nie zgadza, jeśli są tutaj też osoby, które nie zgadzają się ze mną, nie zgadzają się z nami, uważają, że ja błędnie przedstawiam sprawę, czy w ogóle w czymś innym się mylę niż to, o czym mówiłem, to oczywiście też zapraszam. My w przeciwieństwie do Uniwersytetu Wrocławskiego Ekonomicznego jesteśmy otwarci na dyskusję i nie ma problemu, jeśli ktoś tam chciałby zakwestionować, to nie traktujemy niczego jako dogmaty. Ja nie traktuję niczego jako dogmat. Zapraszam do polemiki. Także to dzięki za wysłuchanie. Oddaję głos.
Dziękujemy bardzo za przybycie. Spotkanie miało być zorganizowane przez Stowarzyszenie Koliber Wrocław oraz przez Fundację Akademia Patriotów. Niestety nie może się odbyć w takiej formie, w jakiej było zaplanowane, a podkreślam, to miała być dyskusja. Dyskusja. To nie miało być propaganda, jaką uprawiają inni, również na uniwersytetach. I teraz mówienie, że uniwersytet jest apolityczny, kiedy zaprasza polityków, tylko polityków tych, których im pasuje, jest absurdem. Jaka to jest apolityczność? Apolityczność, że się zaprosi pana Aleksandra Kwaśniewskiego, wiceministra, może Janusza Palikota, ale nie zaprosi się posła Konfederacji? Dlatego zorganizujemy to spotkanie. Spotkanie się odbędzie w takiej formie, jak była zaplanowana, tylko o godzinie 19 w Dworze Polskim, sala na pierwszym piętrze, rynek 5. A teraz poproszę jeszcze przedstawicieli Stowarzyszenia Koliber o odczytanie listu do pana premiera i bardzo proszę o wysłuchanie.
Jest to list do premiera Gowina, premiera Jarosława Gowina. Szanowny panie premierze, w imieniu członków i sympatyków Stowarzyszenia Koliber i Akademii Patriotów chcielibyśmy wyrazić ogromne zaniepokojenie z powodu odwołania zaplanowanego na dzień 6 grudnia spotkania z posłem Koła Poselskiego Konfederacja Dobromirem Sośnierzem na terenie Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Decyzja rektora Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu wyraźnie stoi w opozycji wobec rozumienia Uniwersytetu jako miejsca swobodnej wymiany myśli i niestety wpisuje się w pewien ciąg działań skierowanych przeciw wolności słowa na uniwersytetach, których wyrazem jest m.in. odwołanie przez prorektora Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego konferencji pod tytułem Etyka w medycynie – Prawo dziecka do życia w 2017 roku. Odmowa w tym samym roku zorganizowania wykładu Rebeki Kiessling na Uniwersytecie Warszawskim czy próby wymuszenia na władzach Uniwersytetu Gdańskiego odwołania wykładu doktora Tymoteusza Zycha w 2019 roku.
Dodatkowego niesmaku dodaje fakt, że podanie do uczelni władz zostało zatwierdzone w dniu 22 listopada 2019 roku, zaś jego odwołanie nastąpiło na dzień przed planowaną datą spotkania. Co więcej, organizatorzy wydarzenia z posłem Dobromirem Sośnierzem wyraźnie zastrzegali nie tylko fakt, że zamierzają zadać mu wiele pytań, ale również w trakcie spotkania dojdzie do dyskusji ze strony zgromadzonej publiczności. Panie premierze, z niepokojem zauważamy, że po raz kolejny doszło do momentu, w którym arbitralnie decyduje się, kto ma prawo głosu do demokracji, a dla kogo to prawo jest limitowane. Jako działacze stowarzyszenia, które w swojej deklaracji ideowej uznaje, że stosunkami społecznymi musi kierować etyka, zaś prawo powinno gwarantować swobodę działania oraz wolność słowa, stanowczo sprzeciwiamy się działaniom rektora Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Liczymy, że pańskie zapewnienie, że powtórzy pan zabieg Tadeusza Rejtana, jeśli ktoś będzie próbował na uczelniach ograniczać wolność słowa zwolenników ideologii gender, także w przypadku tych poglądów. Z poważaniem, Bartosz Zasieczny, prezes oddziału Wrocław Stowarzyszenia Koliber, Karol Handzlik, prezes Zarządu Głównego Stowarzyszenia Koliber oraz Halszka Bielecka, członek zarządu Akademia Patriotów. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Prosimy.
Mnie pani prosi?
Tak, tak. Zapraszamy, bo tutaj jeszcze jedna osoba chciała zabrać głos. Osoba, która przede wszystkim ma bardzo duże doświadczenie właśnie współpracy jednej władzy z drugą. Bardzo proszę.
W roku 90 przejmowałem władzę tutaj jako wojewoda i między innymi spotykałem się z Józefem Kaletą, ówczesnym rektorem, członkiem establishmentu PRL-owskiego, a ojcem obecnego rektora. I z takim zdziwieniem odkryłem dzisiaj rano, gdy przeczytałem maila od pani, że tradycja cenzury PRL-owskiej trwa prawie 30 lat. Jest to rzecz przerażająca i moim zdaniem trzeba zrobić wszystko, żeby młodzież nie miała takich edukatorów. I to jest może bardzo trudne zadanie, ale ja jako chrześcijanin i katolik uważam, że wszyscy musimy otworzyć nasze serca na Chrystusa, nasze domy na Chrystusa, aż w końcu otworzą się drzwi tej i wszystkich innych uczelni na naszą wielowiekową tradycję i na otwartą, jasną przyszłość, bo bez tego po prostu z takimi uczelniami Polska nie ma przyszłości. Polska młodzież po prostu nie będzie wiedziała po co, jaki jest cel życia.
Bardzo dziękujemy za te piękne słowa.
I w podsumowaniu mamy nadzieję, że właśnie ten pokojowy wiec, bo jest to pokojowy wiec, to nie jest mowa nienawiści, to jest zwyczajna dyskusja, otworzy drzwi nam do uczelni, a także posłom Konfederacji. Panie Dobromirze, proszę się pożegnać.
Dzięki. Do dyskusji jeszcze nie ma. Dyskusja to będzie, jak ktoś do nas wyjdzie podyskutować. Na razie to jest nasza próba wzniecenia dyskusji i ona jest, nie po raz pierwszy jest blokowana. Przypomnę, że moje konto na Twitterze już od wielu miesięcy wisi zablokowane, właśnie dlatego, że odważyłem się napisać, że homoseksualizm to dewiacja. W piątek poprzedni, tydzień temu został zwolniony pracownik Uniwersytetu Medycznego, znaczy pracownica tak naprawdę, dlatego, że wygłosiła wykład taki popularno-naukowy tak naprawdę homoseksualizm a zdrowie, w którym stwierdzała rzeczy tak oczywiste jak to, że homoseksualizm nie służy zdrowiu, jak to, że homoseksualiści są na przykład bardziej narażeni na AIDS. Za to została zwolniona w trybie dyscyplinarnym z uczelni natychmiast. Przypominam, że wisi od paru dni kanał Wojna Idei, wisi w Realu 24, więc ta cenzura to nie jest wymysł, ta cenzura jest realnym zjawiskiem i problemem i to z tym się musimy borykać, a nie z przejawami jakiejś rzekomej mowy nienawiści w stosunku do osób LGBT. Znaczy, oczywiście różne zjawiska się zdarzają, być może z takimi też czasami gdzieś mamy do czynienia, ale to na pewno nie jest problem społeczny. Problemem społecznym, politycznym w Polsce są postępy lewactwa w dziedzinie cenzurowania internetu, w dziedzinie cenzurowania swobody wypowiedzi, w dziedzinie ograniczania swobody dyskusji również na uniwersytetach. Także dzięki za przybycie na ten wiec, w ten chłodny wieczór grudniowy i zapraszam do udziału już w bardziej przyjaznych warunkach w dalszej części spotkania o 19 na rynku. Dzięki.
No ale może jednak coś pokrzyczymy. Cenzurą na uczelniach! Precz cenzurą na uczelniach! Precz cenzurą na uczelniach! Precz cenzurą na uczelniach! Precz cenzurą na uczelniach!